Księga Jozuego, rozdział siódmy. A synowie Izraelowi przestąpili przykazanie i przywłaszczyli sobie z rzeczy zaklętych, bo Achan, syn Harmiego, syna Zabdiego, syna Zarego, z pokolenia Judy, wziął nieco z rzeczy zaklętych i rozgniewał się Pan na synów Izraelowych. I gdy posłał Jozue z Jerycha mężów przeciwko Haj, które jest koło Betawen, na wschód od miasta Betel, rzekł im: idźcie i przepatrzcie ziemię. A oni, spełniając rozkaz, przepatrzyli Haj. A wróciwszy się, rzekli mu: niech nie ciągnie wszystek lud, ale dwa albo trzy tysiące mężów niech idą. A zgładzą miasto, czemu wszystek lud próżno się ma trudzić przeciw trosze nieprzyjaciół. Ruszyło tedy trzy tysiące wojowników, ale natychmiast rzucili się do ucieczki i pobici zostali od mężów miasta Haj i poległo z nich trzydziestu sześciu mężów, i gonili ich nieprzyjaciele od bramy aż do Sabarim. I bili ich uciekających z góry, i ulękło się serce ludu, i rozpłynęło się jak woda. A Jozue rozdarł odzienie swoje i padł na twarz na ziemię przed skrzynią pańską aż do wieczora, tak on jak i wszyscy starsi Izraelowi, i posypali prochem głowy swoje. I rzekł Jozue: ach, Panie Boże, czemuś chciał przeprowadzić ten lud przez rzekę Jordan, żeby nas wydać w ręce Amorejczyków i wygładzić. Obyśmy byli, jakośmy poczęli, zamieszkali za Jordanem. Mój Panie Boże, co powiem widząc Izraela uciekającego przed Twymi nieprzyjaciółmi? Usłyszą to Chananejczycy i wszyscy mieszkańcy ziemi, a zebrawszy się razem, otoczą nas i wygładzą imię nasze z ziemi. A cóż uczynisz dla wielkiego imienia Twego? I rzekł Pan do Jozuego: wstań, czemu leżysz twarzą na ziemi? Zgrzeszył Izrael i przestąpił przymierze moje, i wzięli z rzeczy zaklętych, i ukradli, i skłamali, i skryli między sprzętami swoimi. I nie będzie mógł się ostać Izrael przed nieprzyjaciółmi swymi, i będzie uciekał przed nimi, bo skalany jest rzeczami zaklętymi, nie będę dalej z wami, aż zgładzicie tego, który grzechu tego jest winien. Wstań, poświęć lud, a powiedz im, poświęćcie się na jutro, to bowiem mówi Pan, Bóg Izraelów, rzecz zaklęta w pośród ciebie jest, Izraelu, nie będziesz mógł się ostać przed nieprzyjaciółmi twymi, aż będzie wygładzony z ciebie ten, który się tym grzechem skalał. A przystępować będziecie rano, każdy według pokoleń waszych, a którekolwiek pokolenie losem będzie wyznaczone, przystąpi według plemion swoich, a plemię według domów, a dom według mężów.
A ktokolwiek się w tym grzechu znajdzie, spalony będzie ogniem ze wszystką majętnością swą. Gdyż przestąpił przymierze pańskie i uczynił niegodną rzecz w Izraelu. Jozue tedy wstawszy rano przywiódł Izraela według pokoleń ich i znalazło się pokolenie Judy. A gdy je wedle rodzin jego przywodzono, znalazła się rodzina Zarego. Te też wedle domów przywodząc, znalazł Zabdiego. Jego zaś dom podzieliwszy na każdego męża, znalazł Achana, syna Harmiego, syna Zabdiego, syna Zarego, z pokolenia Judy. I rzekł Jozue do Achana, synu mój, daj chwałę Panu, Bogu Izraelowemu, a wyznaj i powiedz mi, coś uczynił, nie taj. I odpowiedział Achan Jozuemu i rzekł mu, prawdziwiem ja zgrzeszył Panu, Bogu Izraelowemu, i tak a tak uczyniłem. Ujrzałem bowiem między zdobyczą płaszcz karmazynowy bardzo dobry i dwieście syklów srebra, jeden pręt złoty, pięćdziesiąt syklów ważący, i złakomiwszy się wziąłem. I skryłem w ziemi pośród namiotu mego, i srebro wykopaną ziemią nakryłem. Posłał tedy Jozue sług, którzy pobiegłszy do namiotu jego, znaleźli wszystkie rzeczy skryte na tymże miejscu i srebro razem. I wziąwszy to z namiotu przynieśli do Jozuego i do wszystkich synów Izraelowych. I rzucili przed Panem. Wziął tedy Jozue Achana, syna Zarego, i srebro, i płaszcz, i pręt złoty, synów też i córki jego, woły i osły, i owce, i sam namiot, i wszystek sprzęt, a wszystek Izrael z nim, i zawiedli ich do doliny Achor. Tam rzekł Jozue, iżeś nas utrapił, niechże cię wytraci Pan tego dnia. I ukamienował go wszystek Izrael, a wszystko, co było jego, ogniem spalono. I zgromadzili na nim wielką kupę kamieni, która trwa aż do dnia dzisiejszego, i odwróciła się zapalczywość pańska od nich. I nazwano imię owego miejsca Dolina Achor, aż po dziś dzień.